Tu dzieci mają głos! Sami opowiadamy o książkach. I nie tylko!
Dzień dobry. Dziś książka pod tytułem Krokodylom wstęp wzbroniony, wydawnictwo Dwukropek, książka pod patronatem w opisie.pl, tu dzieci mają głos. Witaj, Bartek.
Cześć.
Kto jest tutaj głównym bohaterem w tej książce?
Trzy krokodyle.
A pamiętasz, jak się nazywają?
Tak. Chlupek, Kęsik i Klysik.
No i nie zostają zaproszeni na przyjęcie urodzinowe zebry i co postanawiają?
Wymyślają się, przeplelają się w zwierzaki.
Że przebiorą się za inne zwierzęta. A pamiętasz za jakie?
Tak. Za geparda, flaminga i pszczółkę.
I pszczółkę. I w końcu wbijają się na tę imprezę.
Tak.
No i co jest potem? Co się dzieje?
Bawią się super balonikami. Jedzą tort.
Aha, czyli dobrze się bawią na tej imprezce.
Tak.
A poszli z zamiarem jakim?
Żeby wszystkich poślać.
Haha, widzisz. A sytuacja staje się przewrotna, bo zaczynają się świetnie, świetnie bawić. Czy możesz mi powiedzieć coś więcej o ilustracjach? Czy są fajne, czy są ładne, kolorowe? Jakie one są? Powiedz ty mi.
Ładne, kolorowe i duże.
A są wesołe?
Tak. Krokodyle mają uśmiechnięte buzie.
Wow, no faktycznie, są bardzo, bardzo takie z humorem przedstawione te zwierzęta. A sama historia ci się podoba?
Jest ciekawa i wesoła.
Haha, oczywiście, że tak. Jak to książki dla dzieci, dla takich maluchów. Słuchaj, co się okazuje w międzyczasie na tej imprezce?
Że krokodyle się super bawią. I zapomniały pośleć gości.
Haha, no właśnie. Jest jeszcze tutaj ciekawy morał płynący z końca tej książki, ale nie będziemy go zdradzać. Jak generalnie, ogólnie, że tak powiem, podobała ci się ta książka? Była ciekawa?
Tak, bardzo ciekawa. Przeglądam ją dużo razy.
A no właśnie, że nie jest taka, że się ją na półeczkę odstawi, co?
No.
Słuchaj, a czy urodziny, taka imprezka urodzinowa, to fajna sprawa, jak ci się wydaje?
Fajna sprawa. Można się bawić i skakać.
No właśnie. Myślę, że każdy takie imprezki urodzinowe lubi, co?
No właśnie.
A ty lubisz takie imprezy?
Tak. I wszyscy mnie zapraszają.
No to słuchaj, to bardzo dobrze, to znaczy, że lubiany jesteś gość.
No tak.
Bardzo się cieszę. Poleciłbyś tę książkę innym przedszkolakom?
Tak. Bardzo polecam, bo jest super.
Dziękuję ci bardzo.
Proszę, pa.